Wydaje się to nierealne, ale możesz zapomnieć, jak wyglądasz. Co stałoby się po uderzeniu w głowę? Wstrząs mózgu było, utrata przytomności też zaliczone, śmierć. Za to dostalibyśmy bana. Ale co z niewidzeniem twarzy? Uszkodzenie prawego dolnego obszaru potylicznego niesie ryzyko prozopagnozji. To stan, w którym dosłownie przestajesz pamiętać i rozpoznawać twarze ludzi. Nawet własną. Oczywiście wciąż będziesz mógł rozróżniać fryzury, ubrania i sylwetki. Ale jak tylko skupisz się na obszarze twarzy, zobaczysz nic. Chodzi o to, że dolny obszar potyliczny odpowiada za przetwarzanie informacji wzrokowych, a jego uszkodzenie prowadzi do deficytu w przetwarzaniu tych informacji. Mówiąc prościej, twoja karta graficzna przestanie sobie radzić. Nie ciesz się zbyt szybko, uderzenie w głowę to nie jedyna przyczyna choroby. Schorzenia neurologiczne, patologie, czynniki genetyczne i psychologiczne również mogą wywołać prozopagnozję. Wow, ty i Timothée Chalamet moglibyście być bliźniakami!